A shit, here we go again. Oj, ten Boba wlatuje na przez statek, ta jest.
Tak jest. I wchodzący z jetpackiem ten.
Ta jest.
Ech.
Bo kurwa mać. Oj, ten but mu kurwa wteszedł i ja pierdolę, ale ta gra jest kurwa full content, nie? But w ziemi kurwa i chuj. O, zjeb idzie. No nie, czemu? Zaraz go zajebie, kurwa. Dobra, jeden padł. Przeżyj, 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 przeżyj. Nie ma staminy, nie ma staminy, nie ma staminy, nie ma staminy. Już ma staminę, już ma staminę. O, ucieka, ucieka, ucieka. Taki chuj, nie jeden na jeden, kurwa.
Daj mu, daj, zostaw go, zostaw, zostaw go, zostaw.
No mnie bije. Teraz bal <laughs> balans, kurwa. O, przypadkiem mi się szczeliło, przykro mi. Jeszcze cię zabi...
Aha.
To nieźle, to nieźle, kurwa.
X D. Ja byłem przed nim, a poleciałem za niego, rozumiesz? To, to jakby to, to tak nie działa, więc musiało się coś zjebać.
No kumam.
Bo to jest już przegięcie.
Wiesz, jak najłatwiej rozjebać Luka? Najlepiej jak on idzie na ciebie na pałę i się nie blokuje wtedy, nie?
Ale kurna gówno, no przecież to jest niemożliwe, to się nie dzieje normalnie przy tej umiejętności.
Ja to wiem.
Ale widziałeś, widziałeś, to nie widziałeś tego.
Patrz, odepchnął mnie.
O! Tak jak teraz się odepchnął, to ja poleciałem wtedy w zupełnie w drugą stronę.
<laughs> Widziałeś to? Ale widziałeś to?
Tak. Jeszcze leciałeś w niego strzeliłeś.
W locie mu kurwa strzelił. Ja pierdolę po prostu.
Wiem, wiem, wiem. Czasem tak działa. Oh no, they are Polish. Czekaj, kogo mam wziąć? Wezmę sobie... Nie wiem, wezmę.
Bruch.
Polish my dick.
Do góry jest jedno. Wow, jakaś nowość. Niewiele mi to daje. Wyjeb jednego na dół albo coś. Ty wiesz, tak na dół, na dół, żeby się dało ich wyrzucić się. O, ale nie poleci, kurwa. To S? <laughs> Pasaż! <laughs>
Co robimy?
Nic, bawimy się. Pół H P ma, to nieźle go wyjebaliśmy, że mu się nie odnawia. Push. Nie działa, bo po chuj.
Znajdujecie się w niezręcznej sytuacji.
<laughs> A ja sobie stąd wychodzę. Wow. Ruszyło go, szkoda, że w złym momencie, kurwa, nie? Bambus jebany. Ty ja pierdolę za frajer, kurwa. Ma swoje jeden na jeden i co i gówno mu to dało. <laughs> Kogo chcesz teraz?
E,
Talk to me.
nie wiem, weź wiesz.
Bruch. <laughs> O kurwa.
Piszę coś tam, że dla community to ten tryb jest jeden na jeden, a nie dwóch na dwóch. <laughs>
Community, kurwa. Ja jestem community, tak? Ty tym bardziej, ja jestem społecznością. <laughs> Gram Palpatinem.
I am the senat.
Pasuje, no. A Hanek idzie górą. O kurwa, bo zdechnę. No tak, no. Prawie zdechłem. siedemnaście H P. Spierdalam. O, idzie za mną zjeb. Do ciebie. O kurwa, niedobrze. A mnie obił w chuj przez tą sekundę dosłownie, kurwa.
Który to jest? Ten, dobra.
Ten co został repek wy. Przyciągnie mnie, o. Ale ej, co to było, widziałeś? Cofło mnie tu, kurwa. To niezła giera.
Nie się, nie się cieszę, że do niego nie strzelam, bo już by zdechł.
Pa, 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 pa! S. S. Bruch. <laughs> I co, co mu dało to jeden, jak tak przejeba z kredensem, kurwa?
Cieszy się. Mówi, że i co, nie było tak trudno zrobić jeden na jeden. Ja mu napisałem, żeby bolało.